Chora matka przyjęła pomoc od bezdomnej kobiety, aby zajęła się jej dziećmi, podczas gdy ona poszła do lekarza. Kiedy wróciła do domu, zobaczyła scenę, której nigdy nie zapomni. Kiedy Anna, samotna matka trójki dzieci, poczuła, że nie ma siły na nic, wiedziała, że musi udać się do lekarza. Od jakiegoś czasu zmagała się z poważną chorobą, która odbierała jej energię i nadzieję. Jej życie było pełne trudności. Każdy dzień to walka o przetrwanie. Oprócz jej choroby, była również odpowiedzialna za wychowanie dzieci, sześcioletniego Michała, czteroletnią Julię i niemowlęcego Tomka. Na szczęście miała przyjaciółkę, która mogła jej pomóc, ale tym razem musiała poradzić sobie inaczej. Zdecydowała się poprosić o pomoc Magdalenę, kobietę, którą spotkała kilka tygodni wcześniej na ulicy. Magdalena była bezdomna, ale Anna widziała w niej coś więcej niż tylko osobę żyjącą na marginesie. Miała wrażenie, że choć Magdalena nie miała nic, to miała serce, które potrafiło się otworzyć na innych. Kiedy Anna poprosiła ją, by zaopiekowała się dziećmi, nie spodziewała się niczego nadzwyczajnego, po prostu liczyła na to, że Magdalena da radę zająć się maluchami, dopóki ona uda się na wizytę lekarską. Magdalena zgodziła się bez wahania, mówiąc, że choć jej życie nie jest łatwe, zna ból i wie, jak ważne jest wsparcie, nawet w najmniejszych rzeczach. Gdy Anna wyszła z domu, czuła się dziwnie spokojna. Wiedziała, że jej dzieci będą w dobrych rękach, przynajmniej na chwilę. Wciąż miała w głowie wizyty u lekarza i niepokój o wyniki badań, ale nie miała wyboru, musiała zadbać o siebie, by móc dalej dbać o swoje dzieci. Po kilku godzinach spędzonych w szpitalu, Anna wróciła do domu. Drzwi były otwarte, a w powietrzu unosił się zapach czegoś nieznajomego. To, co zastała, sprawiło, że serce jej zamarło. W salonie siedziały jej dzieci, ale nie były to te same dzieci, które znała. Michał siedział w kącie, wpatrując się w podłogę, jakby w transie. Julia miała na twarzy dziwny, niepokojący uśmiech, a Tomek, w jego wózku, nie wydawał się w ogóle ruszać. Wszystko w pokoju było ciche, z dziwną, przytłaczającą atmosferą. Magdalena stała przy oknie, z rękami na plecach, patrząc na Anię, jakby czekała na coś. Jej wyraz twarzy był pusty, jakby coś straciła, coś ważnego. Wtedy Anna zauważyła coś, co sprawiło, że poczuła, jakby grunt usuwał jej się spod nóg. Na stole leżał mały, porzucony talizman, który Anna kiedyś kupiła Michałowi jako amulet ochronny. Ale to nie był zwykły talizman.
To była rzecz, którą wcale nie chciała widzieć. Anna poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. To był talizman, który Michał zawsze trzymał blisko siebie, wierząc, że zapewnia mu ochronę przed złymi duchami, a teraz leżał na stole, porzucony, jakby stracił swoją moc. Czuła, że coś jest bardzo, bardzo nie tak. Zatrzymała się na chwilę, próbując zebrać myśli, ale jej wzrok przyciągnęła jeszcze jedna rzecz. Na podłodze, obok Michała, leżała stara książka. Kiedy podeszła bliżej, dostrzegła, że okładka była pokryta dziwnymi symbolami, których nigdy wcześniej nie widziała. Magdalena, co się stało? Wykrztusiła Anna, próbując zachować spokój, mimo że w jej wnętrzu narastał niepokój. Magdalena odwróciła się powoli. Jej twarz była blada, a w oczach błyszczało coś, czego Anna nie mogła zrozumieć. Kobieta nie odpowiedziała od razu, a jej usta rozciągnęły się w uśmiechu, który był zimny, nienaturalny. Oni są gotowi, Anna, gotowi, by przejść dalej. Powiedziała cicho, z tajemniczym, niepokojącym tonem. Anna poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Co oznaczały jej słowa? Gotowi, by przejść dalej? Co to miało wspólnego z jej dziećmi? Spojrzała na Michała, który wciąż siedział w tym samym miejscu, nieruchomy, jakby nie zauważał jej obecności. Jego oczy były szeroko otwarte, ale patrzyły na coś, czego Anna nie mogła dostrzec. Zaczęła czuć, że coś w tym domu się zmieniło, że coś, co było tu wcześniej, zostało teraz zupełnie inaczej ustawione. Co ty im zrobiłaś, Magdalena? Zapytała, nie mogąc powstrzymać paniki w głosie. Magdalena podeszła do niej powoli, a jej kroki były ciche, prawie nienaturalne. W jej oczach czaił się cień, jakby była kimś innym, kimś, kto nie należał do tego świata. Jej twarz była spokojna, ale na ustach błąkał się dziwny, wręcz przerażający uśmiech. Nic im nie zrobiłam, Anno. Ale to oni mnie wezwali, nie ja ich, kropka. Odpowiedziała, a jej głos brzmiał jak szept, jakby wypowiadane słowa były tylko dla niej. Anna nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Czuła, jak jej nogi stają się słabe, jakby cała jej siła rozpłynęła się w powietrzu. Co to miało znaczyć? Kto wezwał? O czym ona mówiła? Magdalena podeszła do Michała, położyła dłoń na jego głowie i zamknęła oczy, jakby w transie. Dziecko wciąż nie reagowało. Na twarzy Anny malowało się coraz większe przerażenie. Co się stało z jej dziećmi? Kiedy spojrzała na Julię, zauważyła, że jej ciało było nieruchome, a uśmiech, który wcześniej wydawał się dziwnie zadowolony, teraz był jeszcze bardziej niepokojący.
W oczach dziecka czaił się cień, którego nie potrafiła zrozumieć. Oni są już po drugiej stronie, Anno. A ty, ty nie możesz ich stąd zabrać. Powiedziała Magdalena, wciąż wpatrując się w Michała. Serce Anny stawało w miejscu. Nie miała pojęcia, co się działo. Ktoś lub coś miało kontrolę nad jej dziećmi. Czy to magia? Jakieś zaklęcia? A może coś gorszego? Gdy podeszła bliżej, by spróbować zabrać Michała w ramiona, nagle poczuła silny, nieodparty ból w klatce piersiowej. Zgięła się w pół, krzywiąc się z bólu, jakby coś w niej pękało. To nie był zwykły ból. To było coś, co przypominało mroczny, nieznany wpływ na jej ciało, jakby sama przestrzeń w tym domu zaczęła się zmieniać, a ona nie była w stanie tego kontrolować. Nie próbuj, Anno. Nie próbuj ich zabrać. Usłyszała głos Magdaleny, który teraz brzmiał dziwnie obco. Nagle drzwi w kuchni zatrzasnęły się z hukiem, jakby ktoś wpadł do pomieszczenia. Całe mieszkanie zaczęło drżeć, a w powietrzu pojawiła się nieziemska atmosfera. Anna spojrzała na dzieci, które wydawały się jeszcze bardziej oddzielone od niej, jakby wciągnięte w inny wymiar, a w ich oczach pojawił się blask, który nie należał do tego świata. Wszystko zamilkło. Anna stała nieruchomo, czując, jak jej ciało staje się coraz cięższe. W powietrzu unosił się zapach czegoś nieznajomego, jakby cały dom zatonął w jakiejś dziwnej, nieziemskiej mgle. Dźwięki, które docierały do jej uszu, były zniekształcone, jakby echo czegoś, co nie miało prawa się wydarzyć. Czuła, jakby była zamknięta w pułapce, w pułapce, której nie rozumiała, ale której obecność była namacalna. Czas płynął wolniej, jakby przestrzeń wokół niej zaczęła się rozciągać, a świat stał się odległy i nierealny. Magdalena nie poruszała się, jej postać była teraz jakby zamrożona w czasie. To, co wydawało się jej wcześniej być pomocą, teraz stało się czymś, czego bała się najbardziej. Anna nie wiedziała, co robić, jak uratować swoje dzieci, ale wiedziała jedno: musiała je zabrać stąd. Musiała je ocalić. W momencie, gdy pomyślała o ucieczce, Michał uniósł głowę. Jego oczy, które wcześniej były puste i nieruchome, teraz rozbłysły dziwnym blaskiem. Spojrzał w stronę matki, ale nie było w tym spojrzeniu żadnej więzi, żadnego uczucia, które Anna znała. Było tylko zimne, nieprzeniknione spojrzenie. Nie możemy wrócić, mamo.
Jego głos był cichy, ale pełen pewności. Anna poczuła, jak serce jej drży. Michał, jej Michał, nie mówił w ten sposób. To nie był on. To nie był jej syn. Był kimś innym, kimś, kto teraz zajął jego ciało. Michał, powiedziała, próbując zachować spokój. Michał, proszę, mów do mnie. To nie ty, to nie ty. Chłopiec powoli podniósł się z podłogi, a jego ruchy były nienaturalnie płynne, jakby nie pochodziły z tego świata. Jego ciało drżało, a jednak poruszał się z niezwykłą precyzją, jakby był tylko marionetką. Jego ręce były wyciągnięte w stronę matki, a na jego twarzy pojawił się uśmiech, który przypominał coś, co mogłoby wyjść z koszmaru. Nie ma powrotu, mamo. Powtórzył. Anna chciała krzyknąć, chciała uciec, ale czuła, jak jej nogi stają się jak z ołowiu. Nie mogła się ruszyć. Czuła, że coś trzyma ją w miejscu, że cała przestrzeń wokół niej była jak w pułapce, z której nie ma wyjścia. Wtedy coś zaczęło się dziać z Julią. Dziewczynka podniosła głowę, a jej oczy, które jeszcze chwilę temu były pełne dziecięcej naiwności, teraz były zimne i puste. Jej uśmiech zniknął, zostawiając tylko przerażający wyraz twarzy. Bez słowa wstała i podeszła do matki, jakby wchodząc w trans. Anna nie miała pojęcia, co się dzieje, ale instynktownie poczuła, że nie ma już powrotu. Pomóż im, Anno. To już za późno. Usłyszała głos Magdaleny, który teraz brzmiał jak śpiew wiatru. Oni już wybrali swoją drogę. Anna odwróciła się, wciąż próbując znaleźć jakąkolwiek drogę ucieczki, ale coś jej to uniemożliwiało. Przed nią stała teraz nie tylko Magdalena, ale też jej dzieci, jakby tworzyły jeden zespół, jeden byt. Coś, co było kiedyś rodziną, teraz stało się czymś obcym, nieprzyjaznym. Wtedy, z oddali, usłyszała cichy dźwięk, jakby ktoś pukał do drzwi. Anna odwróciła się gwałtownie, licząc na jakąś pomoc, ale drzwi były zamknięte. Dźwięk jednak nie ustał. Był coraz głośniejszy, jakby ktoś próbował się dostać do środka. Kiedy drzwi otworzyły się powoli, Anna ujrzała postać, której nie znała, ale która miała w oczach to, czego nie potrafiła zrozumieć. Postać weszła do pokoju, ale nie wydała żadnego dźwięku. Na jej twarzy widniał dziwny spokój, a jej oczy były całkowicie czarne, jakby nie miała duszy. Zatrzymała się tuż przed Anną, a jej obecność była tak silna, że Anna poczuła, jakby cała przestrzeń wokół niej zaczęła się kruszyć. W jej oczach odbijał się jakiś tajemniczy symbol, którego Anna nie mogła rozpoznać, ale wiedziała, że coś strasznego nadchodzi. Czas się skończył, Anno.
Szepnęła postać, a jej głos był jak echo z zaświatów. I wtedy wszystko zamarło. Anna stała, wstrzymując oddech, wpatrzona w postać, która właśnie przekroczyła próg jej domu. Jej serce biło jak młot, a ręce drżały, jakby już nie miała nad nimi kontroli. Czuła, jak każdy nerw w jej ciele staje na baczność, gotowy do ucieczki, ale coś trzymało ją w miejscu, coś silniejszego niż strach. Postać, która pojawiła się w drzwiach, była zupełnie nieruchoma, a jej oczy czarne, jakby nie miały dna, skupiały się na Annie. W tej chwili cały świat przestał istnieć. Całe jej życie, jej choroba, walka o przetrwanie, wszystko to zniknęło. Była tylko ona i ta istota, która wydawała się być zarówno zagrożeniem, jak i odpowiedzią na to, co działo się z jej dziećmi. Kto, kim jesteś? Wykrztusiła, nie mogąc powstrzymać drżenia w głosie. Słowa nie brzmiały jak pytanie, bardziej jak desperacka prośba o wyjaśnienie. Każdy oddech stawał się coraz trudniejszy, a jej umysł szukał jakiejkolwiek logiki w tym, co widziała. Postać nie odpowiedziała od razu. Jej obecność była tak przytłaczająca, że wydawało się, iż czas w tym pokoju zatrzymał się na zawsze. W końcu, po kilku długich sekundach ciszy, postać wykonała mały, ledwie zauważalny ruch. I wtedy z jej ust padły słowa, które brzmiały jak wyrok. Twoje dzieci już należą do nas, Anno. Nie możesz ich uratować. Anna poczuła, jak krew zastyga jej w żyłach. Nie mogła uwierzyć w to, co słyszała. Co oznaczało, należą do nas? Czy to wszystko było jakimś koszmarem, z którego nie mogła się obudzić? Magdalena, która stała wciąż w tle, nagle odwróciła wzrok, jakby coś ją przyciągnęło w głąb domu. Jej twarz nadal była blada, ale w jej oczach zniknęła jakakolwiek świadomość. Wyglądała teraz jak duch, jakby nie była obecna w tym świecie, jakby oddała się całkowicie temu, co nadchodziło. Oni są już w stanie przejścia. Powiedziała cicho, jakby szepcząc do siebie, ale te słowa, mimo iż ledwo słyszalne, brzmiały jak echo z innego wymiaru. A ty, Anno, ty musisz wybrać. Zostać z nimi, czy odejść na zawsze. Anna poczuła, jak serce bije w jej piersi w sposób, który był prawie bolesny. Przejście? Co to za wybór? Jakie przejście? I dlaczego jej dzieci były częścią czegoś, czego nie rozumiała? Zatrzymała się na chwilę, patrząc na Michała i Julię. Oba dzieci były teraz nieruchome, ich oczy wypełniały się dziwnym światłem, które rosło, jakby pochłaniało całą ciemność w pokoju. To nie były te same dzieci, które znała. Kiedy Michał podniósł wzrok, jego twarz była martwa, pozbawiona wyrazu, ale w jego oczach wciąż istniał niepokój, coś, co wyglądało jak apel o pomoc. Michał, jej Michał, wydawał się nie rozumieć, dlaczego stał się częścią czegoś tak strasznego. W tym momencie Anna poczuła, że coś w niej pęka. Czuła, jak jej serce krzyczy o pomoc, o ratunek, ale nie wiedziała, dokąd się udać. W jej głowie panował chaos. Wszystko, w czym była, w co wierzyła, w co walczyła, teraz wydawało się nieważne. Co się ze mną stanie? Zapytała, nie patrząc na postać w drzwiach, lecz na Magdalenę, jakby szukała jakiejś odpowiedzi. Co mam zrobić? Magdalena na chwilę uniosła wzrok, ale jej twarz nie wyrażała żadnej troski. Zamiast tego, jej oczy wypełnił smutek, jakby w pełni rozumiała konsekwencje, których Anna nie mogła pojąć. Nie ma drogi powrotnej. Powiedziała cicho. Ty sama tego chciałaś. Wszystko ma swoją cenę. Pamiętaj, że to, co widzisz teraz, jest tylko częścią większego planu. Nie jesteś już w stanie zmienić tego, co się stało. Anna poczuła, jak jej nogi się uginają. Teraz czuła, że nie ma już sił walczyć. Wszystko, co robiła, wszystko, czego się bała, teraz wydawało się być nieistotne. Uczucie bezsilności ogarnęło ją całkowicie. Co miała zrobić, skoro wszystko, co dotąd kochała, stawało się nieosiągalne, poza jej zasięgiem. Patrzyła na swoje dzieci, które nie były już jej dziećmi, i poczuła, jak cała nadzieja znika w ciemności. Ale wtedy postać w drzwiach zrobiła krok naprzód. Decyzja nie należy do ciebie, Anno. Jej głos zabrzmiał jak ostateczny wyrok, ale zaraz potem, z ciszy, wyłoniły się słowa, które zdawały się brzmieć jak ostrzeżenie. Czas na wybór nadchodzi, a wybór nie będzie łatwy. I wtedy świat znowu zamilkł. Anna poczuła, jakby cały świat zawalił się jej na głowę. To, co widziała, co słyszała, było nie do pojęcia. Niezrozumiałe i nieosiągalne. Czuła, jak zimny dreszcz przechodzi przez jej ciało, jakby z każdą sekundą była coraz bardziej oddzielona od siebie i od swoich dzieci. Zdecydowanie nie miała już kontroli nad niczym. Jej serce biło szybciej, jakby w tej chwili stawiało się na granicy życia i śmierci. Nie mogła wybrać, nie mogła podjąć decyzji, ale wiedziała jedno: to, co jej dzieci przeżywały, nie było naturalne. Michał, Julia, Tomek. Zniknęli, stali się kimś innym. Czuła, że ich dusze zostały zabrane, a ich ciała opanowane przez coś, co nie miało żadnego szacunku dla ludzkiego życia. Cisza, która zalegała w pokoju, była przytłaczająca, jakby czas nie istniał. I wtedy Anna zrozumiała, co musiała zrobić. Przypomniała sobie, co powiedziała Magdalena. Oni są gotowi, by przejść dalej.
Przypomniała sobie symbol na talizmanie, który zawsze miał Michał. To nie była zwykła ochrona. To był znak, znak, który nie dawał jej spokoju. Znak, który dawał jej odpowiedź. Anna spojrzała na postać stojącą w drzwiach. Jej oczy były czarne jak noc, a w jej spojrzeniu nie było litości. Zamiast paniki, Anna poczuła teraz coś innego, odwagę, która wynikała z beznadziei. Miała dość. Czuła, że nadszedł czas na zakończenie tego koszmaru. Zabierz mnie z powrotem, powiedziała, wpatrując się w postać w drzwiach. Jeśli oni mają przejść, ja pójdę z nimi. Ale nie pozwolę, żeby to dalej trwało. Chcę zakończyć to teraz. Postać uniosła jedną brew, zaskoczona jej słowami. Nie rozumiesz, Anno. Wybór nie jest taki prosty. Dzieci nie mogą wrócić. Ale ty, ty masz szansę. Anna podeszła do Michała. Przed nią stał chłopiec, który wyglądał jak Michał, ale w jego oczach nie było życia. Podniosła jego rękę, a w jej dłoni poczuła zimny dotyk, to było nieludzkie. Ale to była jej decyzja. Jej miłość do dzieci była silniejsza niż cokolwiek, co mogło ją powstrzymać. Ostatnia szansa, Michałku, szepnęła, starając się w jego oczach znaleźć choćby najmniejszy ślad życia. Proszę cię, wróć do mnie, kropka. I wtedy coś się wydarzyło. Michał spojrzał jej w oczy, jakby coś wewnątrz niego ożyło. W jego oczach pojawiła się iskra, choć słaba. Anna poczuła, jakby przez tę chwilę czas na chwilę stanął. Wtedy, na chwilę, Michał wyszeptał. Mamo! W tym momencie wszystkie oczy, w tym również Magdaleny, skupiły się na Annie. Zimny wiatr przeszył pokój, a przestrzeń wokół nich zaczęła drżeć. Anna czuła, jak coś w niej pęka, jakby rozrywała się na dwie części. Zdecydowanie nie mogła pozwolić na to, by jej dzieci zostały zabrane na zawsze. To była jej walka. Anna wzięła głęboki oddech i zamknęła oczy. Potrzebowała spokoju, żeby to zrobić. Czuła, że to jej ostatnia szansa. Musiała otworzyć drzwi, do których nikt nie miał prawa przejść. I wtedy z jej ciała zaczęła emanować niewidzialna siła, jakby z całego jej bólu narodziła się energia, która wyrwała ją z tego transu. Było to coś, co pochodziło z głębi jej serca, z miłości, którą darzyła swoje dzieci. W tej chwili Michał zadrżał, a potem z jego ust padły słowa, które Anna czekała przez całe życie. Mamo, już wszystko będzie dobrze. Jesteśmy w domu.
Wszystko stało się jasne. Ciemność wokół zniknęła. Znikały cienie, znikała postać w drzwiach, a Magdalena opadła na kolana, patrząc na Annę z wyrazem niedowierzania. Dziękuję, mamo, wyszeptał Michał, a Julia chwyciła jej dłoń, jakby w końcu budząc się ze snu. Anna przyciągnęła swoje dzieci do siebie. To nie był koniec ich historii, ale początek nowego życia. Czuła, że zwyciężyła. Pośród ciemności, pośród strachu, jej miłość była w stanie odepchnąć nawet najgłębszy mrok. I choć nic już nie było takie samo, w jej sercu była nadzieja. Nadzieja na to, że nawet po najciemniejszej nocy wciąż jest szansa na świt. I w tej chwili, stojąc z dłońmi w rękach swoich dzieci, Anna wiedziała jedno: nie ma nic potężniejszego od miłości matki.